Witam Państwa serdecznie. W dniu dzisiejszym Wiktor Emil Frankl, Człowiek w poszukiwaniu sensu, podtytuł Głos nadziei z otchłani Holokaustu. Proszę Państwa, profesor Wiktor Emil Frankl żył w latach 1905-1997, był przedstawicielem tzw. trzeciej szkoły wiedeńskiej psychiatrii. Pierwsza szkoła wiedeńska psychiatrii to jest ta szkoła reprezentowana przez Zygmunta Freuda. Druga szkoła to szkoła reprezentowana przez ucznia Freuda, Alfreda Adlera. Natomiast no, tym przedstawicielem trzeciej szkoły wiedeńskiej był profesor Wiktor Emil Frankl, wielokrotnie nagradzany licznymi doktoratami honoris causa, między innymi Katolicki Uniwersytet Lubelski wręczył doktorat honoris causa profesorowi Franklowi. Był twórcą specjalnej odmiany psychoterapii, był twórcą logoterapii. W czasie II wojny światowej Wiktor Emil Frankl urodził się w Wiedniu, był Austriakiem żydowskiego pochodzenia. W czasie II wojny światowej trafił do obozów koncentracyjnych, był m.in. w Dachau i w Auschwitz-Birkenau. Udało mu się przetrwać. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do dalszych partii naszego dzisiejszego odcinka, bardzo, bardzo ważnego, chciałbym, żebyście Państwo, no pewno po filmie, ale zajrzeli do linku pod spodem, do linku na dole, obok czerwony jest przycisk subskrybuj, więc przy okazji jeszcze można nacisnąć przycisk subskrybuj. Chciałbym, żebyście Państwo zobaczyli, jak to jest filmik 4-minutowy, chciałbym, żebyście Państwo zobaczyli, jak profesor Wiktor Emil Frankl zachowuje się na sali wykładowej, jak doskonałym jest mówcą, jak wpływa na otoczenie na sali wykładowej. Zobaczycie Państwo, że jest mnóstwo uczniów i tam profesor Wiktor Emil Frankl na tym krótkim filmiku 4-minutowym, a w zasadzie obchodzi nas około 2,5 minuty, opowiada o tym, jak mamy traktować drugiego człowieka, znaczy jak mamy oceniać drugiego człowieka. Kapitalnie to przedstawia, szanowni Państwo, Wiktor Emil Frankl. No, tym osobom, którym nie będzie się chciało wejść na ten link i kliknąć, powiem tylko, że przez pewną bardzo ciekawą analogię Frankl mówi o tym, żeby drugiego człowieka, żeby jak spotykam się z drugim człowiekiem, to tego drugiego człowieka, znaczy dawać mu dodatkowy bonus, znaczy dodatkowe zawsze dawać jakieś punkty. Tak tylko możemy dobrze ocenić człowieka, jeśli no, ocenimy go dużo, dużo wyżej. Znaczy myślę, że warto, naprawdę warto na ten filmik rzucić okiem na ten filmik, zobaczyć też angielszczyznę profesora Wiktora Frankla, z której to angielszczyzny no, uczynił też w jakiejś mierze swój oręż. Proszę Państwa, sama książka, widzicie Państwo, że książka jest drobniutka, malutka, zresztą są tutaj dwie przedmowy, akurat w tym wydaniu Alporta i samego Wiktora Frankla. Książka malutka, ale bardzo, bardzo cenna, proszę Państwa. Tak jak powiedziałem na początku, wiele milionów, kilkanaście milionów nakładu. Rzeczywiście po tą książeczkę no, ustawiały się też kolejki, no może nie takie kolejki jak po no, inne pozycje tutaj, ale naprawdę jest to książka bardzo, bardzo ważna. Powtórzę, Frankl to pierwsza liga i warto, naprawdę warto przeczytać tą książkę. Ta książka jest znana wzdłuż i wszerz, drodzy Państwo. Książka jest znana na całym świecie, a kulminacyjnym, chciałbym, drodzy Państwo, żeby kulminacyjnym punktem naszego dzisiejszego spotkania, naszego dzisiejszego krótkiego filmiku, w którym będziemy pracowali nad Człowiek w poszukiwaniu sensu, żeby tym punktem kulminacyjnym, takim najważniejszym, koroną tego odcinku, żeby była konfrontacja, to znaczy, żebyście Państwo zobaczyli, że Wiktor, tak, może tak, w prawej ręce trzymam tutaj Wiktora Emila Frankla. Frankl stwierdzi w tym punkcie kulminacyjnym tego dzisiejszego odcinka, okaże się, dlaczego, szanowni Państwo, Frankl twierdził, że Freud, tutaj widzimy profesora Zygmunta Freuda, charakterystyczne okularki, profesor zdjęcie z kliniki wiedeńskiej, dlaczego Freud mylił się. Według Frankla, no w pewnych kwestiach Freud mylił się. To jest ważne, szanowni Państwo. Myślę, że szczególnie też no, dla nas Polaków tutaj ważne nad Wisłą, ponieważ argumentując te no, błędy Freuda, to podejście freudowskie, profesor Wiktor Emil Frankl przytacza postać ważnego, ważnego Polaka. Troszkę zapomnianej już postaci. O tym wszystkim w dzisiejszym filmiku, także zachęcam do oglądania do samiuteńkiego końca, żebyście Państwo ten filmik obejrzeli. Proszę Państwa, Frankl pisał, Frankl, tak jak powiedziałem, w czasie II wojny światowej był więźniem obozów koncentracyjnych. Ta książeczka powstała, on ją napisał w ciągu 9 dni, w 1945 roku. 9 dni. Pierwotnie miała być anonimowa, miał się tutaj nie podpisywać. Książka składa się, można powiedzieć, z dwóch części, chociaż te kolejne wydania to są w zasadzie trzy części, ale generalnie są dwie części. Pierwsza część, szanowni państwo, to jest opis pobytów, no, opisy obozowe są, obozowego życia, obozowej traumy, przebywania w Anus Mundi, czyli taka była nomenklatura, takie też było nazewnictwo obozów koncentracyjnych, czyli odbyt świata. A ta druga część, szanowni państwo, no to są sformułowane podstawy franklowskiej logoterapii. Ale podstawy sformułowane w sposób bardzo przystępny, bo to podkreślam, to nie jest podręcznik akademicki. Wobec czego, szanowni państwo, jeszcze raz uporządkujmy, takiego uporządkowania dokonuje sam Frankl. Pierwsza część, on tak nazywa, że ten opis, traumatyczny opis pobytu w obozach koncentracyjnych, ta stanowiąca pierwsza część, no to jest taka część, o tym mówi Frankl, to jest część praktyczna. I z tej części praktycznej wynikałaby część teoretyczna. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, trafia Frankl w czasie II wojny światowej, trafia do obozów koncentracyjnych, trafia do innego świata. Tutaj używam teraz sformułowania Gustawa Herlinga Grudzińskiego. Inny świat, w którym jest inna przestrzeń, inaczej płynie czas, szanowni Państwo. Tutaj warto, no, dla więźniów obozów koncentracyjnych czas płynie zupełnie, zupełnie inaczej. Warto tu przytoczyć, szanowni Państwo, że w momencie, kiedy opisuję no, tą kwestię, że czas dla więźniów obozów koncentracyjnych płynie zupełnie, zupełnie inaczej, Frankl powołuje się na Tomasza Manna, na Czarodziejską Górę, czyli pozycję omawianą na Państwa ulubionym kanale. To wskazuje na pewną korelację, na pewne no, naczynia połączone. Tym bardziej, szanowni Państwo, warto śledzić kanał Wszystkie przeczytane wieczory. Tu opisy życia obozowego Frankla, one specjalnie, on je opisuje okiem psychiatry, no to już no, dorosłego mężczyzny, ale one są zbieżne z wieloma też innymi opisami, czy Primo Leviego, czy Imre Kertesza, czy czasami Stanisława Grzesiuka. O tych wszystkich osobach będę opowiadał w czasie kolejnych odcinków. No więc traumatyczne przeżycia, opisywanie ciężkich sytuacji, wskazywanie w tej części opisującej przeżycia w obozie koncentracyjnym, no Frankl opisuje też, kto, szanowni państwo, kto mógł przeżyć obóz koncentracyjny. I taki wspólny mianownik, wspólny moment, który opisuje Frankl, ale też i Kertesz, też i Primo Levi, to jest to, że przeżyć obóz koncentracyjny mogły tylko i wyłącznie osoby, które miały sens, znaczy widziały sens pewien, znaczy miały gdzieś zarysowany cel. Kto tracił ten sens, albo kto tracił cel, szanowni państwo, umierał. Niesamowicie to jest opisane. O tym akurat Frankl tutaj nie wspomina, nie mógł też wspominać, ale na przykład w twórczości Warłama Szałamowa. Warłam Szałamow, tutaj taka szybka dygresja, był więźniem kacetów, łagrów sowieckich i w opowiadaniach kołymskich, opowiadania kołymskie, będę o tej książce opowiadał, to jest zbiór kilkudziesięciu, nawet chyba zdaje się też i kilkaset brylantowych, malutkich opowiadanek. Niektóre zajmują stroniczkę albo i dwie strony odnośnie opowieści o tym, czym były łagry. W jednym z takich opowiadań, szanowni państwo, jeden z więźniów, który codziennie przy tym mrozie minus 50, minus 40, minus 50 stopni wychodzi do tajgi, tam rąbie drzewa, ale przy życiu utrzymuje go myśl, że w Moskwie czeka na niego córka. Któregoś razu jednak dostaje, szanowni państwo, list z Moskwy podpisany przez córkę. No i córka, jak to często bywało wtedy w Związku Sowieckim, córka napisała do niego: wyrzekam się ciebie, bo ty jesteś wrogiem ludu. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. No, ja ciebie w ogóle nie chcę nazywać ojcem. Ten człowiek stracił, szanowni państwo, sens. Już po dwóch, po trzech dniach zaczął się, znaczy załamał się kompletnie, zaczął być tutaj, nie nadążał z normą, a no wiemy, co się działo z osobami, które nie nadążały z normą w sowieckich łagrach. No, opisy tu są u Frankla tego życia obozowego, jeszcze raz podkreślę, szanowni państwo, no, Momentalnie są bardzo, bardzo ciężkie. Tutaj warto byłoby też wspomnieć, że no, kiedy przekraczało się tą bramę niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego czy sowieckich łagrów, to nad tą bramą były napisy. No, tutaj w tych niemieckich obozach koncentracyjnych to były Arbeit macht frei, nie tylko w Auschwitz, ale też w innych obozach. W sowieckich obozach też były, znaczy troszeczkę to była trochę inne brzmienie tego napisu. Zainteresowanych odsyłam do książek pani profesor Barbary Skargi. Ale szanowni Państwo, co chcę powiedzieć? Znaczy, przekraczając bramę obozu, w zasadzie ten napis mógłby być no tak jak z Dantego, no, porzućcie wszelką nadzieję ci, którzy tutaj wchodzicie. Taki napis też mógłby być. Frankl, przebywając w obozach koncentracyjnych, mówi, że maski opadały. Szanowni Państwo, ja już w jednym z filmików tutaj na tym kanale wspominałem, to sformułowanie maski w obozie koncentracyjnym maski opadają, o tym też mówi nasz słynny polski psychiatra Antoni Kępiński. Rzeczywiście bardzo szybko okazywało się, no, kto jest kim. W sytuacji tak skrajnego zagrożenia życia nie było możliwości tutaj udawania. Trzeba było podejmować natychmiastową decyzję. To było tak, tak albo nie, nie. Więc Frankl powie, że maski opadały, że widział różne postawy, widział postawy, tutaj pada takie sformułowanie Frankla, no, widział postawy ludzi, którzy zachowywali się jak świnie, ale że widział też postawy piękne osób, które zachowały cały czas godność i były, powie Frankl, i były cały czas mimo tego no, zamknięcia, przebywania za drutami kolczastymi, one były wolne. Proszę Państwa, ta druga część w poszukiwaniu straconego czasu, przepraszam, mówię w poszukiwaniu straconego czasu. Człowiek w poszukiwaniu sensu. Mam w tyle głowy cały czas tego Prousta, może to źle. Człowiek w poszukiwaniu sensu, druga część, zarysowuje podstawy logoterapii. Proszę Państwa, no bo tak jak powiedziałem na samym początku, Frankl, przedstawiciel tej trzeciej szkoły wiedeńskiej psychiatrii, ta trzecia szkoła, streszczając, absolutnie uproszczając, ona mówiła o tym, że podstawowym takim motywem działania człowieka jest poszukiwanie sensu. Nie poszukiwanie przyjemności, na przykład jakby chciał Freud, ale poszukiwanie sensu. To jest to, co determinuje człowieka. Frankl w tej drugiej części no, wylicza na przykład, znaczy podaje, Opowiada, gdzie tego sensu szukać. Zresztą zauważcie Państwo, że sam tytuł książki, no bo powiedziałem, że to światowy bestseller, ale o, tutaj dobrze widać, ale tytuł książki jest, drodzy Państwo, odpowiedni, znaczy odpowiedni Człowiek w poszukiwaniu sensu. No jest mnóstwo książek opowiadających o, tutaj wziąłem z półki dwie tylko, które mają w tytule rozmowy o sensie życia, widać. Tak, tutaj filozoficzne orientacje w wyborze sensu życia. Ta dyskusja jest olbrzymia, drodzy Państwo. No, o sensie życia no, dyskutują no, niemalże wszyscy filozofowie, naukowcy, ale i nie filozofowie, nie naukowcy. No, sens życia jest, <coughs> przepraszam, jest bardzo no, czymś niezmiernie, niezmiernie istotnym. Co mówi o sensie życia? Tutaj jakieś trzy punkty, które pozwalają ratować, gdzieś odnajdywać sens życia. Czytamy u Frankla. Sens życia można odkryć na trzy sposoby. Poprzez twórczą pracę lub działanie, poprzez doświadczanie czegoś lub kontakt z innym człowiekiem oraz poprzez to, jak znosimy nieuniknione cierpienie. Pierwszy sposób dotyczy dokonań i osiągnięć, jest dość oczywisty. Proszę Państwa, Frankl, czyli mamy no te trzy takie punkty. Twórcza praca lub działanie, poprzez doświadczenie czegoś lub kontakt z innym człowiekiem, czyli chodzi tutaj najczęściej o właśnie o ten stosunek, o miłość do drugiego człowieka, czy poprzez to, jak znosimy nieuniknione cierpienie. Frankl mówi, że jeśli życie, a życie ma sens, w każdej sytuacji według Frankla życie ma sens. Powinniśmy bardziej, mówi też Frankl w tej drugiej części, zadawać pytanie nie czego my oczekujemy od życia, drodzy Państwo, ale czego życie oczekuje od nas. To jest ważne zadanie. Frankl mówi, że w każdej sytuacji, znaczy życie ma sens. I mówi Frankl, że jeśli życie ma sens, to i cierpienie, które stanowi według Frankla, stanowi składową życia, ma sens. Frankl podkreśla, dopóki możemy uniknąć cierpienia, jak najbardziej trzeba unikać cierpienia, znaczy jeśli uda się zwalczyć cierpienie, je zredukować, to jak najbardziej, to bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Ale jeśli, powie Frankl, jeśli cierpienie jest nieuniknione, no to wówczas musimy spróbować spojrzeć troszkę, znaczy z innego punktu, doszukać się w danej sytuacji. I w tej książce jest szereg najróżniejszych sytuacji, kiedy Frankl pokazuje też no, w jakiejś mierze swoją pracę terapeutyczną i poprzez logoterapię, poprzez spotkania z pacjentami potrafi w najtrudniejszych sytuacjach, tam są opisy najróżniejszych pacjentów, którzy przychodzą z bardzo trudnymi sytuacjami, pacjenci pogrążeni w głębokiej depresji, a mimo tego Frankl no, Często udaje się znaleźć ten klucz, pozwolić no, pacjentowi spojrzeć zupełnie, zupełnie inaczej na daną sprawę, uruchomić pacjenta. Frankl mówi o tym też, że w tej drugiej części książki Frankl mówi o tym, że znaczy opowiada o wolności człowieka. Mówi, że wolność człowieka musi być sprzężona, szanowni państwo, z odpowiedzialnością. Postuluje, tak troszkę mrugając okiem, ale to ciekawe spostrzeżenie, postulując, że jeśli na wschodnim wybrzeżu jest statua wolności, to na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych powinna być statua odpowiedzialności. Wolność z odpowiedzialnością jest według Frankla sprzężone. Mówi Frankl o tym, że godność człowieka trwa cały czas i jest niezależna od podejścia utylitarnego. To znaczy godność człowieka nie powinna być mierzona tym, no ile ten człowiek może zdziałać, jak bardzo jest przydatny, jak sprawne ma ręce czy nogi. Nie. Godność człowieka nie jest związana z utylitaryzmem. Proszę Państwa, już długo tutaj opowiadam. Finał w końcu tutaj. Coś, na co chciałem Państwa, znaczy w sposób szczególny zwrócić uwagę i zachęcić do pewnej, zaproponować pewną rzecz. Tak jak powiedziałem, Frankl, przedstawiciel trzeciej szkoły wiedeńskiej psychiatrii, w wielu kwestiach, nie znaczy, że we wszystkich, bo on też w jakimś pewnym stopniu kontynuuje osiągnięcia Freuda, ale nie zgadza się tutaj z Freudem. Z Freuda tutaj odkładamy. Co mówi, proszę Państwa? Tutaj przeczytam fragment Państwu. Fragment z Frankla, proszę jeszcze o chwileczkę uwagi, chwileczkę cierpliwości. Zygmunt, pisze Frankl, Zygmunt Freud domagał się niegdyś: spróbujmy poddać kilku jak najbardziej zróżnicowanych osobników działaniu głodu. Wraz z nasilającym się imperatywem, jakim będzie dążenie do zaspokojenia głodu, indywidualne różnice między nimi zaczną się zacierać, a w ich miejsce pojawi się solidarne dawanie wyrazu tej samej niezaspokojonej potrzebie. Kropka, bo zacytował tutaj Freuda. Co za szczęście, pisze dalej Frankl, że Zygmuntowi Freudowi oszczędzona została konieczność poznania od wewnątrz rzeczywistości obozów koncentracyjnych. Jego pacjenci spoczywali na kozetce zaprojektowanej w luksusowym duchu kultury wiktoriańskiej, a nie w brudzie baraków Auschwitz. Tam jednak owe indywidualne różnice nie zacierały się. Przeciwnie, w miarę upływu czasu ludzie coraz bardziej się od siebie różnili. Opadały maski.
ukazując oblicza łajdaków i świętych. Obecnie nie należy się już wahać przed użyciem określenia święci. Wystarczy wspomnieć postać ojca Maksymiliana Kolbe, który skazany w Auschwitz na śmierć głodową został ostatecznie dobity zastrzykiem kwasu karbolowego, a w 1983 roku kanonizowany. Proszę Państwa, światowej sławy psychiatra, pierwsza liga, naprawdę bestseller, opowiada o Franciszkanie Maksymilianie Kolbe. Koniecznie, koniecznie musimy też, zachęcam Państwa do odwiedzin Niepokalanowa, żeby coraz więcej osób jednak odwiedziło, zobaczyło, gdzie przebywał, zainteresowało się też postacią Maksymiliana Kolbe, Maksymiliana Marii Kolbe. I to nawet nie ze względów religijnych czy niereligijnych, ale jeszcze raz podkreślę, na światowej sławy psychiatra w swojej książce, w bestsellerze, który rozczytywany na całym świecie, wspomina o ojcu Kolbe, który no, poszedł na śmierć, zgłosił się na apelu w Auschwitz, poszedł na śmierć za drugiego człowieka. Zgłosił się, powiedział, że wystąpił w czasie apelu, kiedy wybranych zostało, tak szybko dopowiem, w Auschwitz, no, jeden z więźniów uciekł, za ucieczkę tutaj zostało wybranych na apelu 10 osób do bunkra głodowego i za jedną z tych osób zgłosił się właśnie Maksymilian Kolbe. Proszę Państwa, kto bardziej zainteresowany jeszcze Maksymilianem Kolbe, no, można zobaczyć, jest film Zanussiego, tutaj opis, jakaś wskazówka też w opisie filmu. Zachęcam Państwa bardzo gorąco do tej krótkiej, ale bardzo ważnej książeczki. Jeszcze Państwu, żeby zachęcić Państwa, bo książeczka bardzo znana, książka bardzo znana. Gdybyś w tym roku miał przeczytać tylko jedną książkę, powinno być nią dzieło doktora Frankla, Los Angeles Times. No pozytywne, bardzo pozytywne recenzje z New York Timesa też. No warto znać. No i ojca Kolbego też, żebyśmy wiedzieli, bo cudze chwalicie, a swego nie znacie. Zachęcam Państwa do lektury. Wiktor Emil Frankl, Człowiek w poszukiwaniu sensu. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za dzisiejszy odcinek, za wspólne przepracowywanie, za wspólne pochylanie się nad wspaniałą książką i zapraszam Państwa za tydzień. Do zobaczenia.